Do tej pory w programie Społecznie Pożyteczni gościliśmy przedstawicieli fundacji, stowarzyszeń czy kół gospodyń wiejskich. Wreszcie przyszedł czas na kawalera Orderu Uśmiechu i inicjatora akcji Cała Polska czyta dzieciom. Gabriela Stefanowicz, zapraszam na rozmowę z Ryszardem Kiełkiem o idei wolontariatu. Panie Ryszardzie, spotykamy się, bo dwa jubileusze w tym roku przypadają. Dwudziestopięciolecie bycia wolontariuszem czytelniczym, zaraz pan wytłumaczy, co to znaczy, i czterdzieści trzy lata wolontariuszem w ogóle. Ale zanim przejdziemy do tych liczb, do, do opowiadania, to proszę mi powiedzieć, dlaczego pan pomaga? Po co to panu? Całe życie pan wokół tego zbudował.
No właśnie, to pytanie się powiela i często zadają dziennikarze i przyjaciele. Pytanie, Ryszard, co cię tak nakręciło do tego, że jesteś wolontariuszem? Ja mówię, jak ktoś raz spróbuje, to już do końca życia jest. Ja to raz spróbowałem czterdzieści trzy lata temu. Oczywiście do wieku trzydziestu trzech lat, prawda, czyli gdy już prawie w takim wieku bardzo już dorosłym. Wcześniej oczywiście moje serducho też było bardzo wrażliwe, bo pochodzę z rodziny o korzeniach lwowskich. Mówią o lwowiakach, że to są gołębie serca. Są ludzie wrażliwi. Skąd u mnie ta wrażliwość? Ja zawsze odpowiadam, że być może z genów rodzinnych i od dziadków, cudownych dziadków, którzy w okresie drugiej wojny światowej ratowali życie innym, między innymi całej dużej rodzinie żydowskiej. Szczęśliwie urat-, uratowali dziadkowie tą rodzinę. Rodzina wyjechała do Kanady, żyją szczęśliwie, w przeciwieństwie do rodziny Ulmów, prawda, że tam było nieszczęście, bo została ta rodzina rozstrzela-, rozstrzelana. I moi dziadkowie to byli, mieli otwarte serca dla wszystkich. Tam z opowiadań różnych wiem, że pół wioski, tam gdzie dziadkowie mieszkali, przychodziło na, na strawę, na zupę. To były, to były otwarte serducha. Póź-, później mama moja, cudowna też, też bardzo pomagała.
Ale rodzice to potem kontynuowali?
Tutaj nawet w Karpaczu to była nazwana Matką Teresą. Pół Wilczej Poręby tam tych biedniejszych ludzi w dawnych czasach, oczywiście nie teraz, przychodziła do mamy o pomoc. Tam ten mój dom był zawsze rodziców bardzo otwarty dla wszystkich.
z czego się chlubię. No i, i, to, i, i ja to właśnie, to człowiek żyje w tym środowisku, prawda, i, i ta wrażliwość się tam gdzieś kształtuje, prawda.
Czyli pan tak wsiąkł w to pomaganie.
Także, ale dopiero trzydzieści trzy lata, jak złapałem takiego powera, jak młodzież <laughs> mówi, tego kopniaka do wolontariatu takiego prawdziwego. I pierwsze moje, pierwsza moja akcja dobroczynna była ukierunkowana dla dzieci niewidomych z ośrodka w Laskach pod Warszawą. Jakiś czas mieszkałem w Warszawie, dwadzieścia chyba dwa lata. No i tam działałem. No i dziennikarze y, Kuriera Polskiego, była taka gazeta kiedyś, tygodnika Veto, zaproponowali mi zorganizowanie imprezy dobroczynnej, andrzejkowej, to akurat przed, w okresie przedświątecznym, i dochód z tej imprezy miałby być przeznaczony dla ośrodka w Laskach. I tak, i tak się stało, oczywiście.
I okazało się to być sukcesem, ta impreza.
I tam były, była aukcja, był koncert specjalny zorganizowany, zebraliśmy sporo darów, zawieźliśmy do, do Lasek. No i, i to zetknięcie z Laskami, z nieszczęściem dzieci niewidomych, bardzo moje serce jakby tak pobudziło do tego, żeby być takim wolontaria-, wolontariuszem z prawdziwego zdarzenia. Wokół siebie zgromadziłem dużo ludzi życzliwych, którzy chcieli mi pomagać. No w tamtych czasach nie było biznesmenów, ale były inne grupy społeczne, które, które chciały się włączyć do moich akcji i tak dalej.
Ale jak pan ich namawiał? Bo to nie jest takie proste. Chyba że kiedyś to może było prostsze, no.
To znaczy inaczej. Ja zaprzyjaźniłem się z mediami od początku. Ja zawsze mówię, że Jurek Owsiak nie miałby takiego efektu, gdyby nie media. I media mi pomagały, nagłaśniały każde, każdy mój pomysł i tak dalej. Od mediów wyszedł też pomysł objęcia patronatem domów dziecka warszawskich. Ja wybrałem jeden dom dziecka w Michalinie, to jest na linii otwockiej pod Warszawą. I, i dlatego, dlatego obiek- domu dziecka żeśmy zaczęli organizować różne akcje dobroczynne. Pochwalę się jedną taką bardzo efektywną akcją. Wymyśliłem taki temat mieszkania dla sierot. Bo nie ma problemu, jak dziecko jest do osiemnastego roku życia w placówce opiekuńczej, to ma, jak to się mówi, wikt i opierunek. Gorzej jest, jak już musi opuścić tą placówkę. To jest problem, prawda? Jak ma przede wszystkim nie, właśnie, gdzie ma wrócić, prawda?
Bo nie ma się gdzie podzieć.
Czy do rodziny patologicznej, czy na ulicę, jest to problem. No i jak ja tę, <laughs> tę akcję wymyśliłem, to pokazywano mi kółka na czole, co ten Kiełek wymyślił mieszkania dla sierot, jak mieszkanie było rarytasem, no, w, tym, w tamtych czasach. No. Dostawali to ludzie różnych przywilejów, ale niezwykli ludzie na pewno. No i zrobiłem takie konsylium. Kiedyś nie było e, burmistrzów dzielnic, tylko byli naczelnicy, bo to się działo wszystko za, za komuny, jak to się mówi. No i zaprosiłem pierwszego sekretarza partii warszawskiego e, e, i rzuciłem ten pomysł. A pytanie, jak pan to widzi? A ja mówię tak, w Warszawie jest, w każdej dzielnicy jest ileś starych kamienic o bardzo dużych strychach. Spróbujmy te strychy zaadoptować na budowę kawalerek.
Zaadaptować.
I wszyscy oczy wyczyścili. Rzeczywiście pomysł taki, prawda? A skąd materiały i tak dalej. Ja mówię, proszę się nie martwić, są media, są przyjaciele, spróbuj, spróbujmy, mówię, prawda?
Nagłośnijmy akcję.
Tak, nagłośnijmy. I to przeszło wszelkie oczekiwania. Jak ja byłem szczęśliwy, to ja <laughs> pamiętam, że pierwsze, pierwsze kawalerki, jak żeśmy oddawali do użytku młodzieży, która opuszczała y, Dom Dziecka w Michalinie, to żeśmy płakali dosłownie, bo to była radość taka, prawda?
Wszyscy płakaliście. Mhm.
Od, ja mówię, od, od łyżki do, do miski, do, do umeblowania, wszystko było z darów. Wszystko. Tylko trzeba, ja mówię, media mi pomogły. Media nagłośniły, że jest, jest ten i to był naprawdę bardzo, bardzo taki udany pomysł i, i moja akcja, która do tej pory, już tyle lat minęło, to tak, i dzwonią do mnie ci właśnie ta ówczesna młodzież, oni dzisiaj, to, dzisiaj są dorośli, mają swoje rodziny i, i ciągle jestem dla nich wujciem Rysiem i, i dziękują, że, że podałem im rękę.
A pan dalej wspomina ją z rozrzewnieniem.
Ja mówię, słuchajcie, nie, nie dziękujcie, ja się cieszę, że mogłem, mogłem wam pomóc i tak dalej. Jest to takie piękne. Później znowuż z mediami e, wpadłem na pomysł, e, żeby zorganizować e, ośrodki integracyjne dla dzieci niepełnosprawnych. I taki jeden piękny ośrodek udało nam się utworzyć. To było w, w Mielnicy nad jeziorem Gopło, to jest między Bydgoszczem, Bydgoszczą a Koninem. I tam w tej Mielnicy powstał ośrodek integracyjny dla dzieci na wózkach inwalidzkich. Pionierem tego pomysłu był doktor Piotr Janaszek, mój przyjaciel, niestety już nie żyje. I udało się. Czyli już takie miałem trzy takie, jakby trzy punkty, duże projekty, o właśnie, dziękuję za podpowiedź, trzy duże projekty, które starałem się na co dzień realizować, czyli były dzieci, były laski, dzieci ociemniałe, Dom Dziecka w Michalinie, ośrodek Mielnica.
Duże projekty.
Ale oprócz tego, panie redaktor, było tysiące, setki. Ja już w tej chwili pokusiłem się kiedyś, żeby policzyć te wszystkie akcje i kampanie dobroczynne, to wychodzi mi prawie dwa i pół tysiąca akcji i kampanii dobroczynnych. Ja się śmieję, że można to do Księgi Guinnessa wpisać na, na przestrzeni czterdziestu trzech lat.
No właśnie. I jak pan tak nabrał wiatru w żagle, to się okazało, że pana akcje doceniają nie tylko osoby, które się w nie zaangażowały, ale przede wszystkim dzieci. I stąd otrzymał pan najważniejszy order.
Tak. Tak, tak.
Chyba na całym świecie, co?
<laughs> Tak, panie redaktor, może to pokażemy, tak? To jest...
Mhm, to widać.
Ja mówię zawsze, że nie dla orderów y, pomagam, ale z potrzeby serca. No ale skoro dzieci zauważyły mnie w tym tłumie wielkim, y, to musiałem przyjąć go z honorem. No przy orderze uśmiechu to jest taka ceremonia wypicia soku z cytryny, trzeba złożyć dzieciom przysięgę. No jest to bardzo sympatyczne odznaczenie, które inspiruje do działalności, bo ten order nie ma zwiły, ale jednocześnie człowiek, odbieram to w społeczeństwie bardzo pozytywnie, społeczeństwo odbiera bardzo pozytywnie moje działania.
Potem już nie ma zmiłuj. <laughs>
Drzwi są zawsze otwarte. Jak wiedzą, że kawaler Orderu Uśmiechu chce się spotkać z dzieciakami czy jakąś akcję, prawda, rozpocząć dobroczynną, to mam drzwi otwarte. To jest naprawdę piękna sprawa, bo to jest taki jedyny na świecie order, który jest nadawany przez serca dzieci. To nie nadaje żadna instytucja, żadna polityka nie wchodzi w grę, to nadają dzieci. I dzięki Orderowi Uśmiechu ja zyskałem wiele y, sympatycznych takich kontaktów z ludźmi y, estrady, z pisarzami, sportowcami. To, to w normalnym życiu bym tego w życiu <laughs> takim śmiertelnika nie doznał. No
No ale dzięki temu, że pan poznał tych ludzi, to się ta machina cała nakręciła i kolejne akcje mogły być możliwe.
tak. Tak, taki łańcuszek to się tworzy ludzi dobrej woli.
Mhm.
No i na przykład się pochwalę, że miałem dzięki temu, że dostałem Order Uśmiechu, to w osiemdziesiątym ósmym roku, ale już rok po Orderze Uśmiechu miałem osobistą audiencję u dzisiaj świętego Jana Pawła drugiego i do dzisiaj pamiętam słowa, które do mnie prze-, <clears throat> przesłał, przekazał. To powiedział tak, że proszę siać to dobro jak najdłużej. Czuję, że idzie panu to <laughs> nieźle. Ja mówię, tylko Ojciec Święty, czuję, że mi się idzie nieźle, no ale widocznie wcześniej miał jak-, jakąś informację o mnie. Także takich spotkań, takich różnych doznań cudownych miałem bardzo dużo. Ja jestem tak ubogacony właśnie tą działalnością dobroczynną moje, moje serce, moje du- moja dusza, że namawiam też innych do, do tej działalności, bo to wiele nie kosztuje, to tylko trzeba chcieć. Takie słowo chcieć, prawda?
No właśnie, a to bardzo dużo. A mówił pan o tym, że nie, nie znajomości, nie, nie pcha się pan na sztandary, na świeczniki. Dla pana najważniejsze są dzieci. I dlatego też spotyka się pan z nimi w szkołach, w różnych placówkach i w miejscach, w których, do których pana zapraszają. I to nie jest tylko rozmowa o wolontariacie, ale także akcja czytelnicza. Skąd pomysł na, na to, żeby być ambasadorem akcji Cała Polska czyta dzieciom?
Właśnie, ja troszkę wcześniej, jak powstała kampania Cała Polska czyta, czyta dzieciom, rozpocząłem chyba rok wcześniej, też tak niewinnie. Zostałem zaproszony do jednego ze szpitali i, i tam czytałem takiej dziewczynce bardzo chorej, jakąś baś chyba dziewczynkę z zapałkami. No i ta dziewczynka była bardzo wzruszona i podarowała mi tego misiaczka na pamiątkę jako talizman. I ten misiaczek już ze mną jeździł, nie wiem, przeszło dwadzieścia parę lat, to się działo temu. I, i on jest takim moim talizmanem. Ja mówię, słuchaj kochanie, ale to jest twoja przytulanka. Nie, to będzie przypominać o naszym spotkaniu. No i takie, taka, taka kolejna moja jakby inspiracja i pobudzenie we mnie też takiej, takiej weny czytelniczej. Ja kocham książki, kocham czytanie, ale taką, gdzieś takiego powera znowu dostałem i mówię tak, przecież te akcje dobroczynne, materialne do jakiegoś czasu, prawda, zdrowie pozwala, wiek też prowadzi, a akcje czytelnicze nie wymagają wielkiego wysiłku, tylko chęci, trochę czasu, prawda. No ja w tej chwili jestem emerytem, to już tego czasu mam <laughs> bardzo dużo. I, i akcja czytelnicza, w akcji tej czytelniczej czuję się jak ryba w wodzie.
Co pan dzieciom czyta?
O, odwiedzam przedszkola, szkoły, szpitale, ośrodki opiekuńcze. A co czytam? Czytam ich literaturę, czytam e, e, Wandy Chotomskiej, Tuwima, Brzechwy. No jest cały, cały repertuar literatury dziecięcej, co mi tam przyjdzie, przyjdzie do głowy. Oczywiście dostosowuję czytanie do wieku, no bo wiadomo, że, że w klasach starszych nie będę czytał bajek dzieciom, no ale Kamienie na szaniec młodzieży czytam na przykład i opowiadam.
I opowiada pan.
Oczywiście ty, y, czytanie łączę też, zawsze wrzucam tam wątek wolontariatu, bo to moje takie dziecko. Pytam się, co ostatnio dzieci w domu dobrego zrobiły, co w szkole dobrego, czy potrafią się podzielić ostatnią kromką chleba na przykład.
No bo właśnie, bo pomaganie to nie jest tylko wielkie akcje, e, które angażują bardzo dużo ludzi. To są często bardzo drobne gesty, które potrafią zmienić Nawet życie człowieka, prawda?
Tak, ja, ja powiedziałem, że dzięki, dzięki wolontariatowi, o, taki piękny on też plakacik, który, który, otrzym, który kiedyś tam do, otrzymałem w Łagiewnikach Krakowskich. Byłem zaproszony przez Stowarzyszenie Wolontariatu Świętego Eliasza i, i to słowo, i to hasło mi się bardzo podoba. Wolontariusz, człowiek, który patrzy sercem. No bo taka jest prawda, bo, bo człowiek musi, musi to, to serce dyktuje, jak, jak mamy żyć, prawda? Ja, ja tutaj w swojej książce najnowszej Wolontariat mam, mam taki, taki, rzuciłem taki wątek, taką genezę jakby z tego słowa wolontariat, to jest od łacińskiego wolontariusz, dobrowolna, bezpłatna praca na rzecz innych lub całego społeczeństwa, wykraczająca poza związki rodzinne, koleżeńskie, przyjacielskie. Wolontariat to szersze spektrum działań pomocowych, coś więcej w swojej istocie niż dobroczynność czy filantropia. Dobroczynność to chrześcijańska idea miłości bliźniego, a filantropia to umiłowanie człowieka. Taki wątek rzuciłem do tego, jak mam spotkania, powiedzmy, z młodzieżą i, i, i tą definicję tego wolontariatu taką trochę naukową. Na temat wolontariatu napisałem trzy książki, pani redaktor, bo jest, jest, to, jest to tak, wolontariat to jest ostatnia, później jest Korzenie filantropii, to właśnie to, co pani redaktor mi zadała, skąd się wzięła wrażliwość.
Właśnie. O tym mieliśmy też powiedzieć.
I pierwsza książka, Jak zostać bogatym.
I wcale nie chodzi o pieniądze.
I wcale tu nie chodzi o konto w banku i o pieniądze, tylko o serce, pani redaktor.
<laughs> Czyli to nie jest dziesięć sposobów, jak stać się bogatym.
Także ja ostatnio mam bardzo dużo spotkań właśnie dotyczących wolontariatu i, i,
I jak młodzież reaguje? Jak dzieci reagują? One chcą pomagać, wiedzą, jak to robić, czy potrzebują takiego impulsu?
i muszę powiedzieć, i, żeby się nie przechwalać, że po każdym, spo, że po każdym spotkaniu mam takie wyrazy wdzięczności dzieci, gdzieś tam się rzucają na szyję, dziękują.
Proszę się chwalić.
I, i panie Ryszardzie, chcielibyśmy stworzyć u nas w szkole koło wolontariackie. Ja mówię, kochane dzieci, jak się cieszę. Ostatnio też mam cykl wykładów na uczelni Akademii tej Karkonoskiej.
Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych.
Tak, i, i tam też, o dziwo, studenci odbierają moje wykłady znakomicie.
O czym pan opowiada studentom?
Opowiadam historię wolontariatu, jak zostać wolontariuszem, że w wieku trzydziestu trzech lat zostałem wolontariuszem, czyli byłem dużo starszy, kochani studenci od was. I, i to i później, i po każdym spotkaniu są, jest burza, burza, jak to się mówi, tak, tak.
Dyskusja jest.
I, i, i są pytania. I ostatnio ja pamiętam, że przed świętami Bożego Narodzenia miałem spotkanie właśnie w tej, w tej naszej jeleniogórskiej uczelni i podeszło też trzy studentki i z propozycją, czy przejąłby pan patronat, chcielibyśmy wskrzeszyć akcję pomocy braciom mniejszym. Ja mówię, Boże, co oni mówią? A to chodziło o małe zwierzęta, że chcą zebrać karmy dla kotków, piesków. Ja mówię, kochane dziewczyny, jak się cieszę. To już pierwszy zwiastun, że to, co przekazuję, kiełkuje, tak, <laughs> tak, tak.
Kiełkuje.
I, i, i jakiś efekt jest tej, ty, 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 tych moich wykładów, prawda, tych spotkań i tak dalej. A dzieci reagują bardzo spontanicznie po każdym spotkaniu i, i to na różnym etapie, róż, w różnych klasach, bo mówię, to nie tylko tych najmniejszych, ale ja mówię, ja we wszystkich klasach w tej chwili czytam, spotykam się. Jutro mam spotkanie w Karpaczu też z młodzieżą i, i o dziwo taki temat wywołany właśnie o, o rodzinie Ulmów i o pomocy y, y, społeczności żydowskiej przez Polaków. No to mam o czym mówić, bo opowiem o historii dziadków, którzy uratowali w sposób cudowny, skuteczny całą dużą rodzinę.
Pan o historii rodziny.
To jest piękne.
Panie Ryszardzie, jak, za, jak zacząć? Tak na koniec tej naszej rozmowy o tym pomaganiu, o wolontariacie, jak zacząć? Bo przychodzimy na spotkania, na przykład możemy uczestniczyć w spotkaniach z panem czy z innymi wolontariuszami, słuchamy, jakie cudne rzeczy robią i tak nam się aż serce rwie i myślimy sobie, tak, my też chcemy.
Tak, tak, tak.
Ale potem trochę te emocje opadają, jak to po spotkaniach i jesteśmy w takiej kropce, bo nie wiemy, w którą stronę podążyć.
Tak, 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 tak.
Jak zacząć, jak robić? Czy to musi być duży krok, czy jednak mały? Jak y, to zrobić?
To jest proza życia. Tu trzeba małymi kroczkami. To nie, nie potrzeba. Tak jak dałem przykład właśnie studentek cudownych, których pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję. Małymi kroczkami. Od, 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 od drobnej, yy, nie wiem, czasami ja mówię, że wystarczy, żeby zapukać do sąsiada, który jest samotny i któremu żona zmarła, i podać rękę.
Nie wiem, życzenia złożyć, jakieś zakupy, drobne rzeczy.
To właśnie, reasumując naszą rozmowę, zaczynajmy od małych rzeczy, nadstawiajmy ucha, otwierajmy oczy i ludzi, którzy chcą pomagać i którzy potrzebują tej pomocy w naszym otoczeniu jest pewnie bardzo dużo, prawda?
Oczy. Oczywiście i właśnie tak jak pani tutaj powiedziała, niech to kiełkuje, zarażajmy tą ideą jak najszersze grona społeczne, niech, niech to, ja mówię, takie fajne to, to, to hasło społecznie pożyteczni, tych społecznie <laughs> pożytecznych, żeby było jak najwięcej w naszym regionie. Ja zawsze mówię, że czym więcej będzie ludzi dobrej woli, wolontariuszy, tym lepszy będzie świat. Po prostu to jest taka, taka moja <laughs> filozofia.
I tu postawmy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję panu za rozmowę.
Ja też dziękuję ślicznie.